Trzymasz w ręku kawałek papieru i nagle, ała, malutkie cięcie, kropelka krwi. Zostawiasz to w spokoju i po tygodniu nie ma śladu. Żadnej blizny, żadnego śladu, jakby nigdy nic się nie stało. Twoje ciało właśnie wykonało cud, który żaden szpital na świecie nie potrafi powtórzyć. Stworzyło nową skórę z niczego. Gdyby ktoś ci odciął kawałek swetra, nie odrósłby. Gdyby odprysnął kawałek farby ze ściany, sama się nie domaluje. Ale twoje ciało potrafi się samo naprawić, odbudować, zalakierować. To najbardziej niedoceniana supermoc, jaką posiadasz. W tej chwili, gdzieś w twoim ciele, jakaś rana się goi. Może to mikropęknięcie w jelicie, może naderwany mięsień po wczorajszym treningu, może siniaczek, o którym nie wiesz. Twoje ciało prowadzi dziesiątki remontów jednocześnie, bez twojej wiedzy, bez twojego udziału. Jak to robi? W momencie zranienia uruchamia się kaskada wydarzeń bardziej skomplikowana niż jakakolwiek operacja wojskowa. Pierwsza reakcja to alarm. Uszkodzone komórki uwalniają chemiczne sygnały S O S, histaminę, bradykininę, prostaglandyny. To jak chemiczne syreny alarmowe, które krzyczą: tutaj jest problem, potrzebna pomoc. Naczynia krwionośne w okolicy natychmiast reagują. Najpierw się kurczą, żeby ograniczyć krwawienie. To wazokonstrykcja. Naczynia zaciskają się jak ściśnięta rurka. Ale to trwa tylko kilka sekund. Potem następuje coś przeciwnego. Naczynia się rozszerzają. Więcej krwi napływa do rany. To dlatego miejsce zranienia robi się czerwone i ciepłe. To nie błąd. To celowe działanie. Krew niesie żołnierzy, którzy będą walczyć z infekcją. Teraz zaczyna się zatykanie dziury. Płytki krwi, które normalnie spokojnie pływają w krwi, nagle dostają sygnał do działania. Gdy dotykają uszkodzonej ściany naczynia, aktywują się jak małe miny. Zmieniają kształt z gładkich dysków na kolczaste gwiazdy. Wyrzucają lepkie białka, które działają jak biologiczny klej. Płytki sklejają się ze sobą, tworząc korek. Ale to dopiero początek. Płytki uwalniają substancje, które uruchamiają kaskadę krzepnięcia. To jedna z najbardziej skomplikowanych reakcji w ciele. dwanaście różnych białek aktywuje się po kolei jak domino. Każde białko aktywuje następne, aż na końcu fibrynogen zamienia się w fibrynę. Fibryna to białko, które tworzy długie, lepkie nici. To jak pajęcza sieć, która oplata płytki krwi i czerwone krwinki. W ciągu minut powstaje solidny skrzep, biologiczna zapora.
Gdy krwawienie jest pod kontrolą, zaczyna się faza zapalna. Białe krwinki przeciskają się przez ściany naczyń krwionośnych jak komandosi przez płot. Neutrofile przybywają pierwsze. W ciągu minut są na miejscu. To pożeracze. Wchłaniają bakterie, martwe komórki, brud. Makrofagi dołączają później, ale zostają dłużej. Sprzątają pobojowisko, jedzą wszystko, co nie należy do ciała. To dlatego rana jest opuchnięta i boli. Zapalenie to nie choroba, to proces naprawczy. Płyn gromadzi się w tkankach, niosąc substancje odżywcze i komórki naprawcze. Nerwy są podrażnione, więc czujesz ból. To sygnał. Nie ruszaj tego miejsca. Daj mi się goić. Po dwóch, trzech dniach zaczyna się prawdziwa odbudowa. Fibroblasty, komórki produkujące kolagen, migrują do rany. Kolagen to białko strukturalne, jak biologiczna stal zbrojeniowa. Fibroblasty układają włókna kolagenu jak robotnicy układający belki w budynku. Najpierw chaotycznie, byle szybko zamknąć dziurę. Jednocześnie zaczyna się angiogeneza, tworzenie nowych naczyń krwionośnych. Komórki śródbłonka z istniejących naczyń zaczynają się dzielić i rosnąć w kierunku rany. To jak budowa rurociągów do nowego osiedla. Nowe naczynia są potrzebne, żeby dostarczyć materiały budowlane i tlen. Powstaje tkanka ziarninowa, czerwona, delikatna tkanka wypełniająca ranę. To tymczasowe rusztowanie, na którym będzie rosła nowa skóra. Jest pełna naczyń krwionośnych, dlatego łatwo krwawi. To jak glina, którą wypełnia się dziurę przed położeniem tynku. Teraz zaczyna się wyścig od brzegów. Komórki naskórka, keratynocyty, zaczynają się dzielić jak szalone. Nowe komórki pchają się nad raną, próbując spotkać się w środku. To jak dwie armie budujące most z przeciwnych brzegów rzeki. Gdy się spotkają, rana jest zamknięta. Ale to nie koniec. Przez następne tygodnie, miesiące, nawet lata, rana się przebudowuje. Chaotycznie ułożony kolagen jest zastępowany uporządkowanym. To jak wymiana tymczasowej konstrukcji na solidny budynek. Zbędne naczynia krwionośne są usuwane. Blizna blednie, mięknie, staje się bardziej elastyczna. U dzieci ten proces jest niesamowity. Ich ciała produkują więcej kolagenu typu trzeciego, który jest bardziej elastyczny. Dlatego rany u dzieci goją się szybciej i często bez blizn. U płodów w macicy rany mogą goić się całkowicie bez śladu. Regeneracja idealna. Niektóre części ciała goją się lepiej. Usta i język goją się najszybciej. Ślina zawiera czynniki wzrostu i substancje antybakteryjne. Kości potrafią się zrosnąć mocniejsze niż przed złamaniem. Wątroba może odrosnąć nawet gdy usuniemy siedemdziesiąt procent.
Ale chrząstki i nerwy goją się bardzo słabo albo wcale. Cukrzyca, nikotyna, stres, zła dieta. Wszystko to spowalnia gojenie. Cukier uszkadza naczynia. Nikotyna zmniejsza dopływ krwi. Stres podnosi kortyzol, który hamuje układ odpornościowy. Z kolei witamina C, cynk, białko przyspieszają gojenie. Są budulcem nowych tkanek. Współczesna medycyna próbuje podkraść triki natury. Opatrunki z czynnikami wzrostu, terapia podciśnieniowa, przeszczepy komórek macierzystych. Ale żadna technologia nie dorównuje temu, co twoje ciało robi za darmo. Automatycznie, perfekcyjnie. Każda zagojona rana to dowód, że nosisz w sobie najlepszy szpital na świecie. Więc następnym razem, gdy się skaleczysz, obserwuj ten cud. Miliardy komórek pracują w perfekcyjnej synchronizacji. dwanaście systemów krzepnięcia, setki sygnałów chemicznych, tysiące genów włączających się i wyłączających. Wszystko po to, żeby zamknąć dziurę wielkości główki od szpilki. Jeśli zachwyca cię zdolność twojego ciała do samonaprawy, zostaw łapkę w górę i subskrybuj kanał. Podziel się tą wiedzą ze znajomymi. Niech docenią biologiczny cud, który noszą w sobie. W kolejnym filmie odkryjemy następną supermoc twojego organizmu, o której nie masz pojęcia.